Choć wiosna wita nas na chłodno, to jednak w Urzędzie Gminy w Kolbudach prace idą pełną parą. Jakich inwestycji możemy się spodziewać w najbliższym czasie?
Rozstrzygnęliśmy już przetarg na budowę drogi Pręgowo-Bielkówko. Umowa została z wykonawcą już podpisana. Jest to bardzo ważna inwestycja dla mieszkańców zarówno Pręgowa, jak i Bielkówka. Druga dosyć duża inwestycja, bardzo oczekiwana przez mieszkańców naszej gminy, to kanalizacja w Lisewcu. Podpisujemy w dniu dzisiejszym umowę z wykonawcą. Dzięki temu, że zrealizujemy tę inwestycję, ale również kanalizację w Czapielsku, będziemy chyba najlepiej skanalizowaną gminą w województwie pomorskim. Przygotowujemy się do dosyć dużej inwestycji i też oczekiwanej przez mieszkańców Kowal. Jest to ulica Sadowa. Tę inwestycję planowaliśmy na 2 lata. Myślę, że przy dobrych prognozach meteorologicznych moglibyśmy tę inwestycję skończyć jeszcze w tym roku. Dosyć ciekawą i również oczekiwaną przez mieszkańców inwestycją, do której się przygotowujemy, jest budowa drogi Buszkowo-Ostróżki. Czekamy na pozwolenie i będziemy niebawem również ogłaszać i rozstrzygać przetarg.
Poza dużymi inwestycjami czekają nas jeszcze prace porządkowe. Między innymi teren przed Urzędem Gminy zostanie odświeżony i bardziej atrakcyjny pod kątem rekreacji. Ale to nie wszystko.
Przygotowujemy się do inwestycji na terenie byłych ogrodków działkowych w Kolbudach na potrzeby kulturalne przede wszystkim i rozrywkowe dla mieszkańców naszej gminy. Również miejsca wypoczynku mieszkańców sołectwa. Przystępujemy do modernizacji placów zabaw i miejsc przy świetlicach sołeckich. W miejscowości Jankowo ruszamy z budową obiektu sportowego przy istniejącym boisku.
Oprócz tego dużo prac porządkowych. Po wszystkich zabiegach kosmetycznych gmina Kolbudy będzie w pełni odświeżona po zimie.